Poletko. Przełom, początek i zmiany to trzy powiązane ze sobą koncepcje, które w głęboki sposób kształtują nasze życie. Niezależnie od tego, czy chodzi o pokonywanie przeszkód w celu osiągnięcia sukcesu, rozpoczynanie od nowa i akceptowanie zmian, czy dostosowywanie się do nowych sytuacji i doświadczeń. Koncepcje te są niezbędne do osobistego wzrostu i rozwoju. Droga do zmian jest często pełna wyzwań i zmagań, niezależnie od tego, czy jest to cel osobisty, aspiracje zawodowe, czy przedsięwzięcie twórcze. Podróż do sukcesu rzadko przebiega gładko. Jednak to właśnie te przeszkody sprawiają, że przełom jest tym bardziej satysfakcjonujący. Moment realizacji osiągnięcia celu, kiedy cała ciężka praca i poświęcenie w końcu się opłaciły, jest naprawdę ekscytujący. Jest to moment dumy i satysfakcji nie tylko dla jednostki, ale także dla jej otoczenia. Może zainspirować innych do realizacji własnych celów i marzeń, tworząc efekty pozytywnej zmiany. Początek. Rozpoczęcie od nowa i przyjęcie zmian może być zniechęcającą perspektywą. Wymaga chęci wyjścia ze swojej strefy komfortu i zaakceptowania niepewności. Jest to jednak także szansa na rozwój i transformację. Podjęcie decyzji o rozpoczęciu od nowa może prowadzić do nowych możliwości i doświadczeń, które w przeciwnym razie zostałyby utracone. Chociaż niepewność i obawa mogą być przytłaczające, ważne jest, aby pamiętać, że zmiany są nieuniknioną częścią życia. Akceptując to i dostosowując się do nowych sytuacji, możemy uczyć się i rozwijać w sposób, który nigdy nie myśleliśmy, że jest możliwy. Zmiany przybierają różne formy, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Mogą być nagłe i nieoczekiwane lub stopniowe i przewidywane. Niezależnie od rodzaju, ważne jest, aby dostosować się i ewoluować do nowych sytuacji i doświadczeń. Ewolucja ta może przybierać różne formy, od uczenia się nowych umiejętności i rozwijania nowych perspektyw, po tworzenie nowych relacji i wykorzystywanie nowych możliwości. Akceptując zmiany i ewoluując wraz z nimi, możemy stać się najlepszą wersją siebie i wywrzeć pozytywny wpływ na nasze otoczenie. Dość górnolotnie to zabrzmiało, nie przystając do sytuacji, ale my odmianę wolnej drogi tak traktujemy. Uprzedzałem, że nastąpią zmiany. W niektórych przypadkach dość radykalne, jak chociażby okładka. Wewnątrz również pewna odmiana. A i piszący te słowa pióro zamieni na ołówek, kreśląc z innej perspektywy spojrzenie na świat. Katarzis to opis tego, co chcemy zrobić. Czy wyjdzie nam to na dobre, ocenę pozostawiamy czytelnikom. Ale wiadomym jest, że kto się nie rozwija, ten się cofa.
Zachęcam do lektury, do zapoznania się z tym, co mają do powiedzenia nasi dziennikarze na tematy przeróżne. Kalejdoskop to nasze wewnętrzne forum, w którym każdy przedstawia swoje zdanie na nurtujące nas wszystkich sprawy. Często jest tak, że opinie są różne, co dowodzi pełnego pluralizmu, a we współczesnym świecie częste niestety już nie jest. Tak się ma również z felietonami naszych autorów, którzy głoszą swoje poglądy na zjawiska i otaczający świat nieskrępowanie, choć pewnie nie do końca obiektywnie. Ale obiektywizm, można by rzec, jest mocno przereklamowany. Tym bardziej, że subiektywizm w mediach odnosi się do praktyki włączania osobistych opinii do określonych tekstów. Może to przybrać formę artykułów opiniotwórczych, redakcyjnych i dziennikarstwa wspierającego. Niektórzy twierdzą, że właśnie subiektywizm może być bardziej uczciwy i skuteczny w przekazywaniu ważnych kwestii. Inni zaś krytykują jako stronniczy i pozbawiony wiarygodności. Subiektywność może również mieć wartość. Należy jednak z niej korzystać w sposób odpowiedzialny i przestrzegając standardów etycznych i zawodowych. Jednak zawsze odbywa się to wszystko na łamach Wolnej Drogi pod imieniem i nazwiskiem, nieanonimowym awatarem, bez odpowiedzialności cywilnej za głoszone poglądy. Rola mediów w kształtowaniu percepcji społecznej jest kwestią kluczową w dzisiejszym społeczeństwie, szczególnie teraz. Media wpływają na to, jak ludzie postrzegają kwestie społeczne, wydarzenia polityczne i trendy kulturowe. Ponadto spoczywa na nas obowiązek promowania etycznego i odpowiedzialnego dziennikarstwa, w tym korzystania z wiarygodnych źródeł i sprawdzania faktów i unikania sensacji. Utrzymując wysokie standardy profesjonalizmu i uczciwości, dziennikarze Wolnej Drogi pracują na poletku budowania zaufania i wiarygodności wśród swoich odbiorców. Mam nadzieję, że proponowane zmiany zostaną przyjęte z wyrozumiałością i nowa Wolna Droga znajdzie także nowych czytelników.